Hej, cześć, witajcie, ja jestem Marcin, a to jest kolejny poradnik od Gimpa. Dzisiaj chciałbym zademonstrować, jak tworzyć dość ciekawie wyglądający napis, mianowicie taki. I mam nadzieję, że Wam się spodoba tutorial, a właściwie to, jak go nagrywam, gdyż ponieważ używam nowego mikrofonu. To może zaczniemy. Utwórzmy nowy obraz o rozdzielczości powiedzmy takowej. 1280 na 720. Nie musimy wcale dodawać kanału alfa, to jest niepotrzebne. Teraz twórzmy pierwotny napis, początkowy, czy jak tam to można nazwać. Wybierzmy sobie czcionkę. Ja polecam jakąś w miarę grubą, na przykład jak ta, ponieważ właśnie takie potrzebujemy. Oczywiście przesadziłem z rozmiarem czcionki. Bywa. No. Teraz użyjemy narzędzia o nazwie wyrównanie. Użyjemy tego i tego przycisku, żeby wycentrować nasz napis. Teraz to jest, dopasujmy warstwę do wymiarów obrazu. Następnie kanał alfa na zaznaczenie. I te oto zaznaczenie zapiszemy dla konkretnej warstwy. W ten sposób. Tutaj nieważne na razie jest to, co z tym zrobimy. Trzeba to zostawić. Następnie zaznaczmy na powrót tą warstwę. Wejdźmy w filtry, alfa na logo i chrom. W moim przypadku powinienem wpisać 20. To daje najlepszy efekt. Jak widzimy, póki co nie jest to zbyt ciekawe, ale jest. Może połączmy tą warstwę w dół. Tak. Przejdźmy na warstwę z kanałami. Kliknijmy na to. Tak. I mamy z powrotem zaznaczenie nasze. Doskonale teraz w momencie, co ja miałem zrobić? Już wiem. Zaznaczenie. Zmniejsz. I o jakieś 7-8 pikseli.
Teraz wypełnijmy to czarnym. Zaznaczmy warstwę, bo się odznacza cały czas. Kliknijmy tutaj całe zaznaczenie i proszę. Teraz zaznaczenie ponownie zmniejszymy, tym razem jakieś 3 piksele i wypełnimy deseniem, konkretnie tym. Teraz kolory, barwa i nasycenie. W pierwszym okienku wpiszmy 160, w drugim minus 40, a w trzecim 100%. Jak widzimy, jest to trochę niewyraźne, słaby kontrast, zatem kontrastem też się zajmijmy. Kolory, jasność i kontrast. Następnie kontrast powiedzmy na 20. Szczerze nie widzę wielkiej różnicy, ale później będzie to dość widoczne. Zatem twórzmy teraz nową warstwę, przejrozczystą. I tak, wypełniamy czarnym. Pamiętajcie, żeby wrócić tutaj i kliknąć wypełnienie kolorem pierwszoplanowym. Teraz zaznaczenie brak. Ponownie kliknijmy warstwę, żeby się przypadkiem nie odznaczyła. Filtry, rozmycie, rozmycie Gaussa. 10 powinno być odpowiednie. Następnie przy pomocy narzędzia przesunięcia, przesuńmy gdzieś dotąd naszą warstwę z cieniem. Następnie wróćmy z powrotem na tą warstwę. Kanał alfa na zaznaczenie, zaznaczenie, odwróć, bo z powrotem na warstwę na samej górze. Teraz klikamy Delete i obniżamy jej krycie na 75%. Przepraszam, drobne cięcie. Nagrywa? Chyba tak. No dobrze. Tak jak mówiłem, na 75%. I to chyba wszystko, co powinniśmy zrobić. Jeżeli ktoś jeszcze chce, możemy tło na tle zrobić taką flarę, czy jak to tak można nazwać, przy pomocy renderowania linia nowej. Tutaj liczba linii 200 powinna starczyć i poczekajmy chwilkę.
Ostatnią rzeczą jest jeszcze tylko dodanie na tej warstwie rozmycia Gaussa, dość mocno ustawionego, powiedzmy na 100. Zobaczmy, jak to wygląda. No. Efekt jest mniej więcej taki. Ja się z Wami żegnam. Cześć i pa.